Dwa gupiki, samice gupika, albinos. Jeden samiec moskiewski. Jeden samiec taki kolorowy. No i dwie samice. Miały być dwie moskiewskie, a ta nie wygląda na moskiewską. Tylko jest jedna, która podobna jest do wygląda jak moskiewska, ale potem pokażę. No i się aklimatyzują w akwarium. Nie pokazałem wam, ale mam nowe akwarium. 60 litrów. O, to jest tam moskiewska samica. A ta druga, no to nie wygląda, ale jest kotna. No to tak to wygląda. Tu mam pompę, grzałkę. Będzie trzeba pompkę umyć, bo się zabrudziła. No, takie roślinki. Mam 3 albo 4 kiryski. 3 pstre, jednego pandę, glonojada, platki, gupiki. Ta wygląda na kotną. No wyostrz. Ta mała. O, ta. Jest grubsza, ma plamkę z tyłu. No, tam jest panda. A ile stopni mamy? Zaraz od 34 stopnie. Jest trochę ciemno, no bo oczywiście zdjąłem pokrywę. No i zgasiłem teraz światło. No to tyle.